Cześć. W tym filmie pokażę Ci garść pomysłów, gdzie możesz zastosować licznik PageHook. Tak naprawdę ogranicza Cię tylko wyobraźnia. Jeżeli znajdziesz kolejne zastosowanie, to śmiało skomentuj to nagranie. Chętnie dołożę Twoją propozycję do tego filmu. Pierwsza rzecz wydaje się oczywista, że licznik doskonale sprawdzi się na stronach sprzedażowych, czyli w miejscu, gdzie będziesz na przykład promował daną, dany produkt albo usługę, czyli będziesz mówić, że przez określony czas można kupić dany produkt albo usługę. Na stronie sprzedażowej, na której będziesz promował nowy kurs albo będziesz robił jego przedsprzedaż, czyli będziesz mówił, że ta promocja, przedsprzedaż trwa tylko do określonej daty. Po tej dacie może ten licznik się na przykład sam ukryć. Może być też rozwiązanie, które pokazuje, za ile pojawi się produkt niedostępny w sklepie, po to, aby zachęcić odbiorcę do powrotu na stronę, aby kupić produkt. Możesz też licznikiem pokazywać, jak długo dana oferta będzie dostępna, bo coś kończy się za jakiś określony czas. Możesz również mówić czy promować, że na przykład darmowa wysyłka jeszcze przez, więc skorzystaj z okazji i kup teraz. Licznik doskonale sprawdza się na wszystkich stronach z podziękowaniem, tak zwanych thank you page'ach. Innym rozwiązaniem jest przykładowo strona w budowie, czyli robisz stronę, nie jest jeszcze gotowa, ale jednocześnie gdzieś już zacząłeś podawać linki do siebie i pojawia się strona w budowie, gdzie jest licznik, który pokazuje: wróć na tą stronę, będą tutaj gotowe treści za. E, możesz również używać licznik w newsletterze, e, czyli to, co masz na stronie sprzedażowej, możesz również umieszczać w swoim mailu. No i rzecz, która też może być interesująca, na stronie z zapisem na wszystkiego, wszystkie rodzaje wyzwań, wydarzeń, konferencji. Jednym słowem, ruszamy za. Do konferencji zostało tylko.
E, nieodłącznym miejscem, gdzie może się również pojawić licznik, to są strony po pobraniu lead magnetu, czyli tak zwanego bezpłatnego materiału, na stronie One Time Offer, czyli dziękuję, że pobrałeś ten materiał, może chcesz skorzystać z danej oferty, masz na to piętnaście minut. Po tym czasie możesz przenieść użytkownika swojej strony na zupełnie inną stronę, na przykład z pełną ceną. No i również świetne rozwiązanie, które sprawia, że nie musisz pilnować tego ręcznie, ponieważ możesz mieć stronę, która odlicza, że dana konferencja zacznie się za i po zakończeniu odliczania wszystkie osoby, które wchodzą na tą stronę albo na niej były, zostaną przeniesione na stronę, gdzie już masz wydarzenie tej konkretnej konferencji. Mam nadzieję, że te pomysły Cię do czegoś zainspirują, wdrożysz je na swoich stronach internetowych, a jeżeli masz inne pomysły na wykorzystanie PageHooka, podziel się proszę ze mną w komentarzu.